Hey, asshole! I'm walking here!
<laughs> Witajcie w kolejnym odcinku z serii The Long Dark. Lodowy Stalker dzień 377. Kolejny bunkier. Ja już się wypuściłem w trasę. Jesteśmy u wyjścia do TWM. Bo mamy zaliczyć bunkier Joplina przy wejściu do Wilczej Góry. Szukaj różnych cegieł znowu. <laughs> Ojej, się nabiegamy. Wziąłem kilka węgli, bo nie mieliśmy w ogóle. I trzeba będzie zabrać więcej z powrotem idąc, bo żeby było na handel i na inne rzeczy. Bo nam handlarz wszystko zabrał. Dobra, Joplin, czyli przy linie. Będzie szybka misja w tej weftę znowu. Dużo fetch questów. Ostatnio robimy, no ale tego od nas chcą, no to nie ma wyjścia. I też trzeba będzie pamiętać, żeby zapisać przedmioty, które sobie zażyczyliśmy i porównać się do tego, co będzie w skrzynce. Jakieś dziwne teorie spiskowe ostatnio chodzą po głowie. Piękny dzień. Nawet relatywnie ciepło, jak na PV. Czy ja mówiłem tam, że jesteśmy u wyjścia do TWM? <laughs> Oj, oj, oj. Trzeba będzie odpocząć od grania. Jeszcze tylko ta misja, jeszcze tylko ta. <laughs> W zasadzie w sondażu na kanale chyba najpopularniejszą opcją było, żebym wrzucał po dwa. Może weekend co dwa. Widziałem coś z oddali. I mi się nie przewidziało, baryłka tu idzie. Nas przyblokuje. No tu nie mam za bardzo chyba jak go obejść. Oczywiście mógłbym mu zrobić psikusa z flarowcem, ale nie mamy czasu się bawić. No to kurczę, teraz będzie niuchał, no.
Czy ja to obejdę? Tu się raczej nie wgramolę. Może po tym skosie? Ciekawe, czy tam jest punkt potencjalnie do... Nie. Ściana. Do wyfakania się za region. Oj. Tu wejdę, to... Dobra, obeszliśmy go. Czy on tu nie wraca? Obeszliśmy go. Nadal jest przed nami, blokuje przejście. Cały misterny plan. Oj!
I don't feel so.
Jak się dużo losowało. Gra aż kurczę nieźle przycięła. 28 do 11, czyli ciuchy nie obrywały.
Damn, that smarts.
Co ci jest? Wszystko mu jest. Czy potencjalnie być się w stanie obronić. Ach, niech ci będzie, naprawię się. Tylko teraz nie mam bandaży, jak mnie coś kurczę ugryzie. Jeszcze ból. Rany boskie, jaki wypadek konkretny. Nie no, nie spiesz się, gościu. Tu czy dalej? O, świetnie. <laughs> Za głośno podskoczyliśmy. Lecimy po betonie szybciej. Kurczę, ale nas poganiają w tej we w te. I znowu trzeba wracać. Radio, skrytka.
Zamiast pogadać w trasie, wymienić się. Przeczytać te papiery mu jakoś, nie? Nie, musi być tamto, tamto, a potem jest wypuściliśmy świetnie DLC. 10 godzin zabawy. Ile kurczę łażenia w tej wefte. Ma niezaawansowane misje, niczym szara matka. Idź synek, przynieś mi opał do mojego wiecznego, niegasnącego nigdy ognia. Ach. A zróbmy tak. Dalej ma ścieżkę. A więc to nas pośledzi. Ostatnio nas nawet nieźle śledził. Zszedł mostem na lód za nami. Trzymał ścieżkę długo.
My fingers feel numb.
Nie odpuszczę. Jak zrobili kurczę niemą zorzę, mogliby dodać do tego moda nieme nękanie przez wilka. Dobra, skompresuję trochę odcinek. No, ale tym razem się zgubił. Dobra, dziupla przy zajączkach, ogrzejemy się, bo szkoda zdrowia. I lecimy dalej. Chyba -2 raptem się zrobiło, więc nie trzeba się ogrzewać do fulla. A nie ma co losować kolejnej pogody, bo wystarczy, że się wiatr wylosuje i już będzie kilkanaście na minusie, a jest no -3, jest całkiem zacnie. Może w tą stronę tego wilka by się dało obejść. Tak, żeby nie ryzykować spotkania z nim jakoś górką.
Getting kind of thirsty.
Jest? Nie ma go? Nie wiem, czy to nie bardziej ryzykowne niż ten wilk. Oj, mocne skosy. A wilk i tak wyjdzie. <laughs> Byłoby śmiesznie, jakby się pojawił teraz. Jak tam? Późne popołudnie. Trzeba było zebrać narzędzia i podejść do chaty, naprawić dach, chociaż 20 cydrów trzeba byłoby tam szukać. Czyli tu były pustki, dalej będą pustki, ale tym razem będą jakieś cegły. Niech tak będzie. Już kurczę, mi się przejadły te włazy. A tu nagle wyposażony. W pełni bunkier. <laughs> Dobra, luźne cegiełki. Nie. Wow. Wow. Czy ja tam widziałem <laughs> Skellington? Musimy mieć na screeniku. Okej. To nowość. I co teraz? Szkielet i wiadomość. Wiadomość i szkielet. Show me.
This'll come in handy.
O, witajcie w nowym odcinku. Ludzkie szczątki leżące na kawałku papieru. Niektóre kości noszą ślady spalenia. Niektóre? Jakaś nieudana kremacja. Zabierz. Notatka Sutherlanda. A w niej Gdzie to było? Chwiejne pismo. Zostawienie cię tutaj w twoim pierwszym bunkrze, tym dla Joplina, wydawało się słuszne. W końcu Joplin był jedyny, który się od ciebie nie odwrócił. Zawsze mnie namawiałeś, żebym więcej pisał, więc poszedłem za twoim przykładem i namazgrałem kilka słów na pożegnanie. Nadal się paliłeś, gdy cię znalazłem. Rany boskie, co tu się działo? Twoi przyjaciele uciekli do swoich nor w ziemi. Dlaczego to wszystko musiało się tak skończyć? Dlaczego nie mogłeś przemówić im do rozsądku? Nie chciałem, żeby do tego doszło. Ta moja przeklęta noga. A, to jest... A, no tak, notatka Sutherlanda. Po twojej śmierci nie mogłem ich powstrzymać. Bunkry, które zbudowałeś, twoje plany. Zebrali wszystko, oprócz tego jednego. Podobno nadciąga wielka burza. Wszystkie dzikie zwierzęta są niespokojne. Nikt już nie jest ze sobą szczery, bracie. Może odszedłeś w samą porę. No i co, też trzeba wracać z tym. Rany boskie. <laughs> Jakie fetch questy. Przekaż handlarzowi to, co znajdzie. Ale myśmy zabrali coś jeszcze. Kurczę, nie wyrzuciłem tych wszystkich rzeczy, co miałem wyrzucić. A i tak jestem leciutki. O, czaszunia. Ho, ho, ho. Szkielet i wiadomość. Zero. Dobra, czyli trzeba z tym wrócić. Jak tam z odcinkiem stoimy? 14 minut? Kompaktowy odcinek? Nowy trend, tak? Zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić. Będziemy w następnym dopiero wracać? Nie, no wracamy. Kurczę, brak energii. Nie ma za bardzo też co jeść. Trzeba zrobić lekki survival odcinek. Może ja tutaj zostawię pewne przedmioty, słuchajcie. A, najpierw brałeś do kolekcji, teraz będziesz zostawiał. No, zrobimy z tego wypasiony bunkier, tylko że ja znowu mam dziwne kąty tutaj. Je wyładuję kiedyś. Co jeszcze tu było do wywalenia? Nie no, na bazę alfę trzeba zabrać. Nic nie ważymy. Dobra, idziemy. Następny postój i zapis zrobimy najwyżej przy króliczkowej jaskini tutaj nieopodal. I trzeba będzie wracać w następnym odcineczku. No przejdź.
No daleko nie pójdziemy. Będzie survival jak nic. Bandaży żadnych nie mamy. Teraz jakby coś nas skoczyło, to po zawodach. Są jakieś ciuchy na rozwalenie? Nie ma. Oby bez incydentów. Aż do przybrzeżnej w takim wypadku. Chyba że gdzieś jakieś szmaty znajdziemy. Zajączki się wyładują. Nie będzie co jeść tutaj.
Great.
Czy zajączki mają w pompie i sobie biegają? Nie, chyba się wyładowały. Oj, oj, oj. No, ciszej tutaj. Może coś tu zostało. Trzeba będzie znowu przeczesać tę jaskinię. Oleju mało. A myśmy wszystko dali. Nie ma nawet czym dorzucić do lampy. Oj, czy my coś tu znajdziemy do żarcia? Inaczej, czy mamy coś, żeby tutaj... Nie no, ugralibyśmy kalorie. Przespać, przewinąć, ruszyć nocą. Nie wiem, czy chcę tutaj wypalać olej w lampie niepotrzebnie. Już przeszukane było. Dobra. Nie ma co.
I'm gonna need to eat soon.
Dobra. Ile tu gramy? To jest kolekcjonerski przedmiot. Woda się kończy. Dobra, zrobimy 3 godziny spania, bo 2 to trochę mało, żeby wylosować koniec, zamienić inną pogodę. A 3 może już się uda. Nie, nie widzę dziury, za ciemno. Jakie waruneczki. O! Kurczę, zacne kolory. To muszę zrobić screena, bo tego to jeszcze nie widziałem. Krwawy wieczór. No to jest, powiem wam, fajny efekt. Trochę odrobiliśmy energii. To w takim wypadku ciśniemy w kierunku powrotu na chatę. I to ciekawe, patrzcie. Da się? Starsze regiony, rewelacja. Ładnie. Kolor musi być. Nie, nie spiesz się. Drapieżniki poczekają.
For a bit.
Oczywiście. Zgubiliśmy go, wrócił tu i w tym samym miejscu teraz nas w drugą stronę będzie odprowadzał. I tu z energią krucho, już nie poszalejemy.
Ej, bo wyjmę gadającą czaszkę i zobaczysz. Pożałujesz. A będzie już chyba nas eskortował do wrót mapy. Dobra. Już prawie. Jeszcze tranzycja. Pewnie zakończymy w kontenerowcu. Tam jak się schodzi z jaskini z góry na przybrzeżnej. Będzie w miarę skompresowany odcinek. Co tu mamy jeszcze do zrobienia? Tylko jakiś węgiel do zebrania. Dodatkowy. Czy to na handel, czy to na użytek własny Mackenziego. Tyle. Dobra. Przeprawka szybka. Postaramy się nie zgubić tym razem. Tu mieliśmy kiedyś. Tu. Kiedyś tam zajrzymy. Ile z tego węgla w sumie? 7, 8, 9, 10. Przeciążenie ile? 32 kilo. Nie jest źle. Możemy go zebrać. Na handel.
I could eat anything right now.
Nie ma. O, proszę bardzo. Sorry, kłamałem. <laughs> Akurat ci się trafił. Nie jesteś taki głodny, oszukujesz. Jak dziecko. Powiem wam, że te węgle, co odłożyliśmy na bok, to nie zauważyłem w ogóle żadnych. Właśnie sobie przypomniałem, że to robiliśmy. Ale nie wiem, czy były jakieś. No, trzeba będzie połowić poza anteną. I oleju dorobić do lampy.
No dobra. Czy to nie będzie za ciemno? Do kontenerowca dojdziemy. Akurat Mackenziemu się siły kończą. Widać coś? Widać coś. Będzie zaliczone. Jeszcze sobie popatrzymy za chwilę na podsumowanie handlu. Co tam będzie mnie czekać poza anteną. Olej i woda. Przyłóż, z górki jest. Jeszcze ostatki sił masz, zaraz jej tak stracisz. No i widzicie, jak szybciutko weszło? Moment, chwilę.
Tired to think so.
Świetnie, jeszcze się Zefirek wczytał. Muzyka, tak, 5 wilków idzie za zaspą. Wkurzające to jest. Mega wkurzający bug. Dobra, słuchajcie, udało się. Rozświetlmy tu jeszcze szybko na koniec. A tu też jest, dobra. Myślałem, że nie ma trybu meblowania tu z jakiegoś powodu. Kurczę, kalorii mało. Nie pójdziemy tak sobie hop siup spać. Kurczę. Pójdziemy dalej, ale to nie w tym odcinku. Dobra, co tam nas będzie czekać? Jaki tu mamy trend? Skór jest, trochę jest. Puchu też nie będzie z tym problemu. 9 wody. 13,5 wody. Jodła powinna być. Kurczę, poświęcić to już trudno. Aku trzeba będzie przytaszczyć. Może teraz by wyjął, idąc drogą. Nie zapomnę? Zapomnę, wiadomo, że zapomnę. 3 paliwa.
Dobra, będzie. Jakoś to będzie. Ja zrobię tak, dam mu trochę... Kurczę. Odzyskać sił. <laughs> I będzie się martwił w następnym odcinku. Ja się tutaj, słuchajcie, odmeldowuję. Dzięki wielkie, że byliście. Podobało się, nie podobało się, wiecie co czynić. Dzień 378. Bunkier numer 4. Kolejna prośba zaliczona. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w tym odcinku. Adios.
Die if I don't drink something soon.
Ah, shut up.